Dekady badań neurologicznych pokazały, że nieodzownym warunkiem rozwoju ludzkiego mózgu są ciepłe relacje emocjonalne z rodzicem. Interakcje emocjonalne stymulują albo hamują powstawanie komórek nerwowych oraz ich obwodów poprzez skomplikowane procesy, które polegają m.in. na uwalnianiu naturalnych substancji chemicznych. Uproszczonym przykładem są przyjemne bodźce doświadczone przez niemowlę, które powodują uwolnienie endorfin, naturalnych opioidów mózgu, nazywanych substancjami nagrody. Endorfiny sprzyjają wzrostowi komórek nerwowych i tworzeniu się połączeń między nimi. Dzieje się też na odwrót. W badaniach na zwierzętach pokazano, że przewlekle wysoki poziom hormonów stresu, takich jak kortyzol, powoduje zmniejszenie się ważnych ośrodków w mózgu.